Cześć! Jako specjalista urolog zajmujący się andrologią podzielę się z Wami radami, co zrobić, gdy problemy z erekcją wpływają na relacje z partnerką. Pamiętajcie, że to ważne dla Waszego wspólnego życia. Po pierwsze, komunikacja. Otwartość i szczera rozmowa z partnerką na temat problemów z erekcją to klucz do zrozumienia potrzeb i obaw drugiej osoby. Uświadomcie sobie, że to wspólny problem, który możecie rozwiązać razem. Po drugie, wspólnie szukajcie pomocy. Udaj się do specjalisty, takiego jak urolog czy seksuolog, który pomoże zdiagnozować przyczynę problemu i zaleci odpowiednie leczenie. Partnerka może towarzyszyć Ci podczas wizyt, by poczuć się zaangażowana i wspierająca. Po trzecie, eksplorujcie inne formy intymności. Odkrywajcie wzajemne potrzeby i preferencje, które niekoniecznie wiążą się z penetracją. To może wzmocnić Waszą więź emocjonalną i uczynić Wasze życie seksualne bardziej satysfakcjonującym. Po czwarte, dbajcie o zdrowie ogólne. Zdrowy styl życia, zdrowa dieta, regularne ćwiczenia i kontrolowanie stresu mogą przyczynić się do poprawy erekcji i jakości życia seksualnego. Na koniec, bądźcie cierpliwi. Rozwiązanie problemów z erekcją może zająć czas. Dajcie sobie przestrzeń na naukę, bądźcie wyrozumiali i pamiętajcie, że sukces nie przychodzi od razu. Pamiętajcie, że problemy z erekcją są powszechne, ale można im zaradzić. Wspólnie z partnerką, z otwartością, zaangażowaniem i cierpliwością możecie odzyskać satysfakcjonujące życie seksualne. Trzymajcie się zdrowo i do następnego razu.